Fotografia wykonana w pomieszczeniu. W centralnej części szeroko uśmiechnięta młoda blondynka. Jej twarz zwrócona jest w stronę fotografa. Źrenica lewego oka umiejscowiona jest w lewym kąciku. Długie, spięte w kitkę włosy opadają na prawą pierś. Ubrana jest w rozpiętą, szarą kurtkę. Pod nią biały sweter z misiem koalą. Na nogach spodnie dżinsowe. Kurtkę i sweter przecina pasek przewieszonej przez ramię małej żółtej torebki. Po lewej stronie dziewczyny kontuar. Na nim makieta budynku Kujawsko-Pomorskiego Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego nr 1 dla dzieci i młodzieży słabowidzącej i niewidomej imienia Ludwika Braille'a w Bydgoszczy. To prostokątny, podpiwniczony budynek z czerwonej cegły ze spadzistym czarnym dachem. Po prawej stronie, blisko krawędzi, trzy wieżyczki z oknami. Budynek w centralnej części dwukondygnacyjny, w częściach bocznych trzykondygnacyjny. Ozdobiony jest trójkątnymi szczytami z płycinami w formie czterolistnej koniczyny. Okna budynku są prostokątne z łukowatym zakończeniem. W centralnej części drzwi wejściowe. Przy kontuarze tablica upamiętniająca. Na niej napis 1872-1972. Dla upamiętnienia stulecia istnienia Zakładu dla Niewidomych w Bydgoszczy.